Lęk przed dyskomfortem fizycznym, przed chorobą, bólem, śmiercią.
pain, sickness and death and all that sort of stuff. Sometimes the way that as a monk I've dealt with that is that, well, you're going to get sick, you're going to die anyway.
Jako mnich radzę sobie z tym w ten sposób. Co z tego, że choruję?
So, if you do sort of do something wrong and something happens to you and you die early, well, think of it this way.
I tak w końcu wszyscy umrzemy. Jeśli coś idzie nie tak i przypuszczalnie umrzesz wcześnie, to spójrz na to w ten sposób.
You're probably a good people, you're going to go to heaven anyway. Let's let you get there quicker.
Prawdopodobnie jesteś dobrym człowiekiem, więc pójdziesz do nieba.
Let's fast track instead of waiting around. And after all, when you really think of it, if you live a long life,
A przedwczesna śmierć to pójście na skróty, a nie długie wyczekiwanie.
well, what happens to you when you live a long life?
A jeśli będziesz żyć długo, to możesz trafić do domu opieki albo znowu zacząć nosić pieluchy i życie zrobi się niekomfortowe.
You go to old people's homes and, you have to start wearing nappies again. And it's all back to, just as you started. It's quite uncomfortable. It reminds me of that story of the two old men sitting down and talking to one another, and they were in their sort of 70s or 80s, and one said to the other, oh, just it's so terrible being old.
To mi przypomina historię o rozmowie dwóch mężczyzn, którzy mieli około 70. I jeden mówi do drugiego: ech, starość nie radość, wszystko mnie boli, wszystko jest inne, ciężkie jest życie staruszka.
I just ache all over the place and just, I can't do things like I used to do. Life is so difficult being old. And the other friend, who was just about the same age, said, what do you mean?
A drugi na to: no coś ty, mnie się żyje bardzo dobrze, czuję się jak noworodek.
He said, it's wonderful. I feel like a newborn baby. I said, how is that?
Jak to?
He said, well, look at me. I've got no hair, no teeth, and I've just wet my pants again.
Popatrz na mnie, nie mam włosów, zębów i właśnie znowu zmoczyłem się w majtki.
That's what it's like when you get <laughs> old. You keep doing the same old things again and again and again.
Taka właśnie jest starość. Powtarzamy to, co robiliśmy na początku życia.
But as a Buddhist, you start to feel that, what am I afraid of?
Kiedy odczuwasz lęk, to jako buddysta wiesz, że niezależnie od tego, co się stanie, będziesz umiał sobie z tym poradzić.
No matter what happens, I can deal with it. Because in my life, many of the things which I was afraid of, even like physical pain, physical discomfort, I realized that it was not really a rational fear.
Wiele rzeczy, których bałem się w życiu, włącznie z fizycznym bólem i niewygodą, były rzeczami, których bałem się irracjonalnie.
Now, each one of you have, gone through pain and sickness, you've gone through death, you handled it.
Każdy z nas doświadczył choroby, bólu, śmierci i jakoś to przeżyliśmy.
You can do it. And sometimes it may be painful, it may be difficult, it may be sort of tough, but in the end, maybe because I've lived so long now, but you really realize that it's actually worth it.
Poradziliśmy sobie z tymi doświadczeniami. Czasami może być nam z nimi ciężko, ale po jakimś czasie, wiem to, bo żyję już dość długo, zdajemy sobie sprawę, że warto je przeżywać.
You actually learn so much from the difficulties and the disappointments of life.
Wiele się uczymy z trudności i rozczarowań życia.
And to me now, I realize that's where you start doing your growth.
Od tego zaczyna się rozwój. To bóle wzrostowe.
I call it growing pain. So all the times when I'm having a relationship which doesn't work, or a divorce, or a child who starts to misbehave, or a death in the family, or something goes wrong in your life, whatever it is, yeah, it does feel very difficult and painful at the time.
Jeśli byliście w związku, który nie wyszedł, albo bierzecie rozwód, albo dziecko was nie słucha, albo ktoś umiera w rodzinie, albo coś innego się nie układa. Tak, to boli, kiedy przez to przechodzimy.
Now, after it's happened, you look back and you think, goodness, I grew and I learned so much from that.
Ale po jakimś czasie możemy spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak wiele się nauczyliśmy.
It is growing pains, which is why I had to say to someone recently, and I said to this because they were really suffering from a very bad cancer.
To były bóle wzrostowe. Ostatnio powiedziałem komuś, kto cierpi, bo choruje na raka, że wiele osób ma raka.
I said, look, a lot of people have had those cancers. A lot of people have got through them.
Wiele osób też z niego wychodzi.
It's very Unpleasant at the time.
I co prawda ta choroba jest bardzo nieprzyjemna, ale mnóstwo ludzi, nie wiem nawet ilu, bo było ich zbyt wielu, przyszło później do mnie mówiąc, że ten rak to było najlepsze, co ich spotkało.
I don't know how many people, because I've dealt with these people, lots of them, I don't know how many people, I can't count them, have come up to me and said that cancer was the best thing which ever happened to me. And of course I hear that first of all, the first time I think, that person's crazy.
Kiedy się to słyszy po raz pierwszy, człowiek myśli, że ma do czynienia z szaleńcem, ale kiedy przychodzi 20, 30, 100 osoba mówiąc to samo, to chyba jednak coś jest na rzeczy.
You hear it just, 20, 30, 100 times. There's something going on there. I've never had cancer, but there's other sicknesses which I've had. Why is it they come along and say this was the best thing which ever happened to me?
Ja nigdy nie miałem raka.
Because they've learned so much from that sort of disease, that trauma in their life.
Cierpiałem na inne choroby. Dlaczego ci ludzie mówią, że to było najlepsze, co ich spotkało?
And this is what I mean. Whatever happened to you in your life, and if you've lost, or just somebody just came, was actually calling me just about death in the family, and they said that's a time when they could really reflect on things.
Bo ta choroba, ta trauma bardzo dużo ich nauczyła. I dlatego mówię, że nieważne, co ci się przytrafiło. Ktoś niedawno zadzwonił do mnie i powiedział o śmierci w rodzinie.
That's when they sort of stand back in the business of their life.
Powiedział też, że ma teraz czas na refleksję.
Someone very close to them has died, and they start to really think about what really is happening in life, and what is the purpose of life, and what we should really be doing.
Zmarł ktoś bliski i dopiero wtedy miał czas na to, żeby wyrwać się z biegu życia i zastanowić nad jego sensem i nad tym, jak naprawdę powinniśmy żyć.
And this is what happens. It's why these things, yes, they're a bit painful, they're disappointing, but we learn so much from them.
Te doświadczenia są bolesne albo rozczarowujące, ale możemy się z nich tyle nauczyć.
And when you keep that in mind, make it very clear that why be afraid of these experiences?
Jeśli o tym pamiętamy, to staje się jasne, że nie ma powodu bać się tych doświadczeń.
Yes, they may have a painful part to them, but if you look to the other part of them, which sometimes we don't look at, it means that we sort of miss things.
Tak, mają bolesną stronę, ale możemy też spojrzeć na to inaczej, czego często nie robimy.
Now this, sometimes when I talk like this, people say, oh, Ajahn Brahm is just talking about sort of, positive psychology.
Przez to przegapiamy pewne rzeczy. Kiedy o tym mówię, ludzie często stwierdzają, że to jakaś pozytywna psychologia, która nie ma nic wspólnego z tym, czego nauczał Budda.
This is wrong. It's not really part of the old Buddhism, which was taught by the Buddha.
Ale jest pewna sutta, która jest częścią starożytnych nauk Buddy.
But there is one sutra, which is the ancient teachings of the Buddha, which I remember very, very well, because just before I came to Australia 27 years ago, when I gave a talk to the monks in Thailand, just the last talk before I boarded the plane to come here, this was actually the teaching which I gave them.
I pamiętam ją bardzo dobrze, bo kiedy 27 lat temu wyjeżdżałem do Australii, poprowadziłem ostatnie spotkanie z mnichami w Tajlandii. I ta sutta była nauką, której im udzieliłem.
It was straight from the sutra, because it was very similar. There was a monk who went up to the Buddha in that old time, and he said, I want to go to this country a long way away, to spread the Dharma, to build up some Buddhism and to help people in this faraway country, just like I was coming to Australia.
Pewien mnich podszedł do Buddy i powiedział: chcę jechać do odległego kraju i głosić damę, krzewić buddyzm i pomagać ludziom. Zupełnie jak ja, kiedy przyjeżdżałem do Australii.
And the Buddha said to this monk, oh, that particular country, it's very rough.
Budda powiedział: ten kraj jest bardzo niebezpieczny, ludzie są hardzi i wrogo nastawieni.
People are very coarse and very violent in that country. And I'm not saying Australia is like that, but people laughed when I made that comparison in Thailand.
Nie mówię, że Australia taka jest, ale ludzie w Tajlandii się śmiali, kiedy usłyszeli to porównanie.
And the Buddha said, what would happen, if you went to that country and people talk badly about you and they cursed you?
Budda powiedział: co jeśli pojedziesz tam i ludzie będą wobec ciebie nieprzychylni i przeklną cię?
And he thought, well, at least they would feed me.
No ale przynajmniej dostanę jeść.
And then the Buddha said, what if they don't feed you?
A co jeśli cię nie nakarmią?
He said, well, at least they don't hit me.
No to przynajmniej mnie nie pobiją.
But what if they hit you?
A co jeśli pobiją?
Well, it's only a fist.
To tylko pięść. Przecież nie zadźgają mnie sztyletem.
It's not as if they stab me with daggers. What if they stab you with daggers and swords?
A co jeśli zadźgają?
Well, at least they don't kill me.
No to przynajmniej mnie nie zabiją.
But what if they kill you?
A co jeśli zabiją?
Well, it just means I go to heaven quicker.
Wtedy po prostu szybciej pójdę do nieba.
And the Said, now that's a real monk, you can go.
Wtedy Budda powiedział: jesteś prawdziwym mnichem, możesz jechać.
And of course he went there, and people didn't do those things, just like they did <laughs> those things here in Australia.
I pojechał. I oczywiście ludzie nic mu nie zrobili.
Really kind people.
Tak samo jak mnie nic nie zrobili w Australii.
But that positive psychology, straight from the word of the Buddha in the time of the Buddha, what would happen if, you got sick?
To byli bardzo sympatyczni ludzie. W każdym razie ta pozytywna psychologia pochodzi prosto ze słów i z czasów Buddy.
Oh, well, at least I wouldn't die. What happens if you die?
Co jeśli zachorujesz?
Well, you made so much good karma, you go to heaven or you get enlightened, so what's the big problem?
No to przynajmniej nie umrę. A jeśli umrzesz? No to przynajmniej wytworzyłeś tyle dobrej kamy, że pójdziesz do nieba, więc nie ma problemu.
Have you ever noticed that fear is always associated with negativity? We're afraid of something, and what we're actually afraid of, we see all the negative consequences of what might happen to us.
Czy zauważyliście, że lęk zawsze wiąże się z negatywnymi rzeczami? Boimy się czegoś, a wtedy widzimy wszystkie negatywne konsekwencje tego, co może się stać.
And it's that negativity which we add to the future which is called fear.
Strach to właśnie negatywność dodana do przyszłości.
It's not what might happen.
Nie myślimy o pełnym obrazie tego, co może się stać, tylko o tym, co może się stać złego.
It's not the full picture, but it's what might happen which might be bad.
Odmawiamy spojrzenia na wszystkie inne możliwości.
Other kind of things we just refuse to see.
To negatywne spojrzenie na przyszłość.
It is a negativity towards the future.
I owszem, przyszłość może być negatywna, ale może być też pozytywna.
And of course, yeah, the future may be painful, but it's also very pleasant as well. We don't know what's going to happen next. It's going to be disappointing, but also a lot of fun as well.
Nie wiesz, co stanie się za chwilę.
That's your life.
Może czeka cię rozczarowanie, a może świetna zabawa.
It has been like that so far. It will be like that in the future.
Samo życie.
Yeah, you'll have your tears, but a lot of laughs as well.
Było tak do tej pory i będzie tak w przyszłości.
So why